Co tam, Helena? Co będziemy dzisiaj jeść?
Sushi.
Będzie sushi.
Sushi.
Sushi. Sushi. I dodatki.
Nie Baba.
Tak, Sandrul? Papa? Nie? Będzie. O. Mama robiła. Mama jest mistrzem sushi naszym. Pamiętam, że jako mniej więcej 17-latek przeżywałem taki silny bunt na właściwie wszystko, wszystkie aspekty życia. Między innymi w tym okresie trafiła w moje ręce książka Richarda Dawkinsa Bóg urojony i samolubny gen. I właśnie to był czas, kiedy stałem się takim młodym, wojującym ateistą, <laughs> który chciał pokazać wszystkim wierzącym, że się mylą i że religia to system władzy i kontroli i manipulacji. W tym również okresie oglądałem wiele filmów typu Zeitgeist, który ma bodajże dwie części. Interesowałem się tak zwaną zakazaną archeologią, jest nawet książka o tym tytule, którą może warto sobie przejrzeć. I głęboko zagłębiałem się w coraz to kolejne teorie spiskowe, wręcz stało się to moim hobby. Znajdywanie nowych teorii spiskowych, analizowanie ich. Oczywiście wiele z teorii spiskowych było bardzo szalonych, że tak powiem. I to nie było tak, że we wszystkie w nie tak ślepo po prostu wchodziłem. Ale był to czas, kiedy uzmysłowiłem sobie, że generalnie świat nie działa tak, jak jest nam to przedstawione i że w tym świecie jest o wiele więcej różnego rodzaju aspektów, które nie zawsze są tylko czarne i białe, a z drugiej strony niektóre są faktycznie czarne lub białe. I po jakimś czasie to moja fascynacja tymi teoriami spiskowymi gdzieś tam opadła, ale były takie okresy, że to znowu wracało, czy na przykład przy jakichś rozmowach ze znajomymi, czy takim ostatnim momentem, kiedy zacząłem zagłębiać się też w sytuację polityczną na świecie i jakieś różne, nie tylko teorie spiskowe, ale ogólnie taki bałagan informacyjny i docieranie do tej prawdy, bo o to w tym wszystkim mi zawsze chodziło. Nie o udowadnianie, że ta teoria czy inna faktycznie jest prawdziwa i teraz pokazywanie, jak to nas kłamują, tylko generalnie szukanie, jaka jest prawda. Nawet jeśli miałaby mi się nie podobać, to zawsze chciałem wiedzieć, <laughs> gdzie jest ta prawda. No i ostatnim takim momentem, kiedy właśnie silnie zainteresowałem się tym, co się dzieje na świecie, był moment, kiedy rozpoczął się konflikt między Rosją a Ukrainą i w tym okresie akurat byliśmy w Polsce, w Krakowie. No więc wtedy silnie zainteresowałem się, jak pewnie dużo osób, preperingiem. Już interesowałem się nim wcześniej, ale jakby wtedy jeszcze bardziej.
I wtedy też dołączyłem do różnych grup na Telegramie, które właśnie szerzyły te podobno prawdziwe wiadomości, prawdziwe informacje i tam było bardzo dużo takich też napawających nadzieją, ale też bardzo dużo takich negatywnych rzeczy. Jakby śledziłem to i śledzenie tych wszystkich informacji, różnych kanałów informacyjnych, zarówno na YouTubie, na Rumble, na Telegramie, czytanie tych różnych postów, rozmów i tak dalej, jakby sprawiło, że czułem, jakbym się z jednej strony niby moja wiedza, świadomość się poszerzała, ale z drugiej strony jakby zagłębiłem się w jakiś taki dołek. Jakby zacząłem się bardziej stresować, byłem bardziej przyjęty. Generalnie moje samopoczucie, jakość życia zaczęły lecieć w dół, więc w pewnym momencie właśnie powiedziałem stop. Wypisałem się z tych wszystkich grup, opuściłem, może jeszcze wtedy jedną zostawiłem, ale później też z niej zrezygnowałem. Przestałem śledzić te informacje, odsubskrybowałem dużo kanałów na YouTubie, czy poukrywałem ich te nowe wideo, żeby mi się nie pojawiały ich wideo. I stwierdziłem, że ja nie chcę tego słuchać, nie chcę o tym wiedzieć. Wystarczy mi i do tego Ciebie zachęcam. Wystarczy tak naprawdę sama świadomość tego, że to, co jest w telewizji, to, jak jest poukładany świat, jak nam się wydaje, że jest poukładany świat, to nie jest prawda. To wszystko jest teatr. O tym już mówił Szekspir. My jesteśmy tylko aktorami. Jest jakiś reżyser, reżyserzy, są, wiecie, w telewizji mówią to, co mają mówić, a nie <laughs> jaka jest prawda i w mainstreamie, w mediach też jest mówione to, co służy całej machinie systemu. I ja nie muszę wiedzieć, jaka jest naprawdę ta prawda. Kto stoi na tym szczycie władzy, jacy tam ludzie są, których pewnie nawet nie znamy, a czy może to są kosmici, czy może reptylianie, czy Anunnaki, różne teorie, wszystkie je przerabiałem. Czy takie rzeczy właśnie, <laughs> teoria ostatnio popularna wróciła, czy Ziemia jest płaska, czy jest wklęsła, czy jest kraterowa, a może w ogóle żyjemy w symulacji. I to w ogóle jest ciekawa teoria, tak a propos, bo gdybyśmy faktycznie to była bardzo wyrafinowana i wiele bardziej zaawansowana symulacja niż dla przykładu Simsy, no to może być tak, że faktycznie jeśli ja wierzę w Ziemię płaską, to ona jest płaska dla mnie, jakbym ją faktycznie zobaczył, bo tak by się renderowała w mojej symulacji. A jeśli ktoś inny wierzy w Ziemię wklęsłą na przykład, albo kraterową, no to dla niego faktycznie ta Ziemia jakby gdzieś tam zaczął kopać albo wylecieć w kosmos czy coś, by się okazało, że on widzi tę Ziemię wklęsłą, czy kraterową, czy jakąkolwiek inną, prostokątną, bo w jego świecie renderowałoby się tak. Ale to taka mała dygresja, bo znowu, co to zmienia? Co to zmienia kształt Ziemi? Jaki to ma wpływ na twoje życie tutaj?
Czy to, że się dowiesz, jaka jest prawda, że Ziemia jest faktycznie okrągła, albo że faktycznie lądowaliśmy na Księżycu, albo właśnie, że nie lądowaliśmy na Księżycu. I to też ciekawe, bo ostatnio pojawił się film, znaczy nie wiem, czy się pojawił, ale dostałem od znajomego linka do trailera nowego filmu hollywoodzkiego, który opisuje to, że lądowanie na Księżycu było sfilmowane. Dla ciekawych rzucę link do tego trailera w opisie. No ale znowu, co to zmienia w moim życiu? Jaki to ma realny wpływ na to, co ja tutaj robię? Na mój dom, na mój ogród, na mnie, na moją żonę, na moje dzieci, na moje otoczenie sąsiadów. I po co tobie to zmienia? Po co ty chcesz to wiedzieć? Czy są reptylianie, czy ich nie ma? Czy są UFO, czy ich nie ma? Czy jest Bóg ten, czy inny? Czy Jezus istniał, czy nie istniał? Co to zmienia? Na przykład Jezus, nauki Jezusowe, Chrystusowe, jak to nazwać, wiele w nich jest dobrego i po prostu się inspiruj nimi. Nieważne, czy Jezus był postacią realną, czy jest postacią fikcyjną. Jakby bierz z życia to, co jest pozytywne, dobre i zaopiekuj się przede wszystkim sobą i swoim otoczeniem. Ja nie potrzebuję wiedzieć, że jest globalne ocieplenie, z którym jedni się zgadzają, że istnieje, drudzy się zgadzają, że nie, mówią, że go nie ma, albo jeszcze, że faktycznie jest, ale tak naprawdę nie szkodzi. Wersji jest kilka. I ja nie muszę mieć takiego sianego strachu we mnie, że właśnie jest globalne ocieplenie, musimy dbać o klimat, bo ja już dbam o to. Nie potrzebuję tego, żeby dbać o swoje środowisko, żeby nie zatruwać ziemi, żeby nie pryskać sobie ogrodu glifosatem i innym syfem, żeby obniżyć jak najbardziej mój ślad węglowy, bo naprawdę my <laughs> żyjemy w taki sposób, mimo że korzystamy z samochodu i raz w roku, może raz na 2 lata się zdarzy, że przelecimy się samolotem, to i tak my zużywamy tak mało zasobów, tak mało energii, ten właśnie nasz ten ślad węglowy jest tak niski, że nieważne, czy globalne ocieplenie szkodzi, nie szkodzi, dla mnie to bez różnicy. Ja po prostu chcę żyć w zdrowym, naturalnym środowisku i dbać o ziemię, o ten kawałek ziemi, na którym jestem. Jeśli każdy z nas by dbał o ten swój kawałek ziemi, to nie musielibyśmy się troszczyć wszyscy o całą planetę. Wystarczy, że każdy dba o to swoje i nie szkodzi nigdzie dalej. Nie? Że nie jest tak, że mam domek, ale mam też fabrykę, która właśnie zatruwa rzeki. No nie, no po prostu nie mam fabryki, która zatruwa rzeki i na pewno ja na przykład bym nie prowadził biznesu, który by zatruwał środowisko. Ale nie potrzebuję do tego teorii spiskowych, ani jakiegoś siania strachu, że jak się, no wiecie, dobra, nie muszę tego dalej rozwijać. I de facto nie wiedza, bo wiedza i świadomość to są zupełnie inne rzeczy. Właśnie świadomość jest dobra, poszerzanie świadomości moim zdaniem jest pozytywne, ale poszerzanie tej twojej zasobu wiedzy na te wszystkie tematy w mojej opinii przynosi coraz więcej stresu i właśnie z mojej perspektywy, na przykład taką mam historię. Jak byliśmy w Kostaryce, To zauważyłem, że generalnie w ogóle Kostaryka jest zwykle na pierwszym, drugim miejscu najszczęśliwszego kraju na świecie, jest taki happiness index, coś takiego. I często Kostaryka właśnie jest na samej górze. I jak tam mieszkaliśmy, to tam było masa ludzi, którzy no nie byli bogaci, żyli sobie w jakichś takich domkach, które ciężko nazwać było domkami. Nie pracowali za dużo, siedzieli sobie, grali w coś, rozmawiali, robili takie rzeczy i byli szczęśliwi, byli zadowoleni, byli uśmiechnięci, nie mieli konfliktów, dzieciaki biegały, się bawiły. Była też taka rodzinka, która naprzeciwko nas mieszkała, która była taka bardzo właśnie jakaś katolicka, bo oni często różne modły odprawiali, tam śpiewali razem, ale oni właśnie żyli w takiej społeczności, tam te dzieciaki się razem bawiły, oni razem śpiewali, robili sobie jedzenie, cały czas jakby żyli w takiej społeczności i byli szczęśliwi, a nie mieli wcale dużo pieniędzy. I właśnie jak poszliśmy do restauracji wegańskiej, raz poszliśmy do takiej wegańskiej restauracji jedynej w Puerto Viejo, którą wam polecam, i tę restaurację prowadzi taki Jaime, który właśnie jest takim idealnym przykładem człowieka, który naprawdę cieszy się z życia, cieszy się z tego, co ma, a nie ma dużo. Jest to mała restauracyjka taka, wiecie, żadne luksusy, proste jedzenie, właśnie wegańskie i dla niego jest właśnie tą największą radością móc gotować roślinne jedzenie dla innych osób i robi to po prostu codziennie, tam o którejś godzinie otwiera, nie tam od samego rana, ale ta restauracja działa, nie wiem, 6 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu czy 6 dni w tygodniu i sobie spokojnie żyje i zawsze jak przychodzisz tam do tej restauracji, on jest uśmiechnięty od ucha do ucha, zawsze ci wita, jakbyś był jego najlepszym przyjacielem. Nieważne, przychodzisz tam pierwszy raz, tak dalej, on zawsze jest super uśmiechnięty i właśnie patrząc na takiego człowieka, uświadamiasz sobie, jak ty mało potrzebujesz. Naprawdę, jakie proste są rzeczy, które de facto potrzebujesz. I pomijając już właśnie, czy potrzebujesz luksusowe samochody, tam dom i tak dalej, podróżować po całym świecie ciągle, jakby to nie jest temat tego filmu, tylko właśnie zachęcam cię do tego minimalizmu, jeśli chodzi o informacje ze świata. Bo ja przynajmniej czuję, że ten natłok informacji i szukanie tej prawdy nie przynoszą żadnego szczęścia. A tak naprawdę, jeśli chcemy szukać prawdy, to powinniśmy zacząć szukać prawdy w nas samych.